Zboże. Pryskamy zboże, na zbożu, no wiadomo, pszczoła nie siedzi, ale obok kwitnie nam jakiś pożytek i te pszczoły będą przelatywać. Czyli w tej chmurze chemicznej też będziemy zabijać te owady. No i tutaj jeżeli chodzi o odbudowę rodzin pszczelich po wytruciu, no jeżeli mamy czterdzieści procent wytrutej pasieki, to nie pasieki, tylko rodziny, to okres odbudowania tej rodziny trwa około jednego miesiąca. No im dalej więcej z wytrucia, wytrutej tej pasieki, to trwa to wiadomo dłużej. Nigdy już takiej, w tym roku z tej rodziny nie będziemy mieli miodu towarowego, ani już w ogóle całkowicie miodu. Ta rodzina nawet już po dwóch latach może się jeszcze źle od, odbudowywać. Mam sąsiada, którego wytruto pszczoły, gdzie już upłynęły dwa lata i on sobie nie może poradzić z odbudową tej rodziny. Odkłady praktycznie nie idą w parze. Może tam coś zawinił, może powinien wymienić wosk, może, ale to są olbrzymie pieniądze. Ale tu dojdziemy do niego później. Dochodzenie odszkodowań, jeżeli już zdarzyła się jakaś sytuacja. No przede wszystkim musimy zrobić jakiś dowód rzeczowy. Przeważnie każdy teraz ma, jak nie jeden, to dwa telefony komórkowe i każdy prawie posiada aparat. Zrobić zdjęcie, nagrać film, zdobyć jakąś etykietę, jaki to był środek stosowany. W sądzie się liczą tylko dowody. Nie możemy pójść do sądu i powiedzieć, ktoś mi wytruł pszczoły, no to sąd powie, no to trudno. Musimy mieć dowody. Żeby mieć te dowody, musimy mieć zebrać, zebraną komisję. Musi być powołana komisja. Musimy to zrobić jak najszybciej. Nie można tego czekać, że dwa tygodnie, miesiąc, to musi być zrobione jak naj, najszybciej. W skład takiej komisji wchodzi przedstawi-, jeden z przedstawicieli gminy, lekarz weterynarii, jeden przedstawiciela koła pszczelarzy, w razie potrzeby przedstawiciel Piorinu oraz strona, która wykonała zabieg. I cała ta komisja dokonuje, dokonuje, co było przyczyną, bada całą tą sytuację i sporządza protokół. I wszystkie strony muszą podpisać ten protokół. Ja tutaj przygotowałem protokół. Można tutaj... O, gdzie ja go tutaj rzuciłem? O. Można go sobie wziąć i zobaczyć, jak wygląda protokół. Jeżeli każde koło uważam, że powinno takie protokół posiadać i no, dla wszystkich na pewno nie starczy, to może każdy by sobie to dany podał. Komisja powinna przede wszystkim ustalić przyczynę ginięcia pszczół, sporządzić z tego wszystkiego protokół, ustalić szkody i ocenić straty, pobrać materiał dowodowy. No i jak się pobiera materiał dowodowy? Do badań toksykologicznych pobieramy próbki pszczół, około tysiąca sztuk. To jest około dwustu, no około jednej szklanki takiej pszczoły musimy pobrać, martwej z dennicy, gdzieś tam z ziemi, gdzie ta pszczoła padła. Ta pszczoła musi być zapakowana w papierowy jakieś pudełeczko, jakiś karton. Nie może to być naczynie szklane, jakaś folia. Tak wymagają laboratoria toksyczne. Natomiast już próbki ziemi próbki kwiatów, próbki tej środka chemicznego. Mogą być już w foliówce, mogą być w jakimś naczyniu, w słoiku czy w czymś innym. I do całej, do, do wszystkich tych próbek dołącza się protokół sporządzony właśnie przez tą komisję, która podpisała się i ta kopia idzie również do tego. No, jeżeli by tego wszystkiego było mało, całe koszty ponosi, ponosi pszczelarz. Niestety takie są realia. Dochodzenie roszczeń, jeżeli chodzi o, o wytrucie. No, najłatwiej to jest polubowne to odszkodowanie. Właśnie ten, ten mój sąsiad, który wykonał zabieg i wytruł pasiekę, poszli na polubowne, u, u, po, po, pogodzili się. I przyszedł do niego i mówi, no coś żeś mi zrobił, wytrułeś mi pszczoły. No oczywiście nie wszystkie, tylko jakąś tam część tych pszczół, trzydzieści do czterdziestu procent. No i powiedział, no trudno, no wykonałem, zmieszałem dwa środki, pryskałem ją właściwej gościny, no trudno.
A przyzna się do tego.
Przyznał się do tego i powiedział, źle zrobiłem, przepraszam, odkupię ci tą pasiekę.
A, to
Odkupił mu tam odkłady, kupił mu tam jakieś, nie wiem, coś. Pogodzili się, to jest najlepszy sposób. Natomiast jeżeli chodzi, sprawa trafi do sądu, to w rzeczywistości jest to w ten sposób, że sąd przeważnie daje karę grzywny. Kara grzywny to jest w granicach stu paru złotych. No i odbudowę, jeżeli doszło już do jakichś konkretnych, mamy dowody, to przeważnie jest w ten sposób, że yy, yy, winowajca musi odbudować tą rodzinę, czyli jest brane pod uwagę, że rodzina kosztuje w granicach dwustu pięćdziesięciu złotych, plus, że ta rodzina mogła w tym roku wyprodukować towaru, miodu, pyłku, propolisu i tak dalej za powiedzmy pięćset złotych, czyli wychodzi tam siedemset osiemset złotych za jeden ul. Czyli jeżeli mamy dziesięć uli, no to taki winowajca, no to se poradzi, ale jeżeli ma sto, dwieście, tysiąc, no to już są olbrzymie pieniądze. No i zgłaszanie się do ubezpieczyciela, no wiadomo, tu też musi być protokół zgłoszenia, co się stało, musi przyjechać przedstawiciel, jeżeli jest pasieka ubezpieczona oczywiście od y, takich skutków. No jak profilaktycznie działać? No porozmawiać z właścicielem pasieki. Jeżeli wywozimy gdzieś na rzepak właśnie takie coś, no to ten rolnik powinien wiedzieć, że ta pasieka jest. Musimy mu uprzedzić, że tam są, znajdują się pszczoły. Tutaj bym uważał, że też kwestia jest nasza, jeżeli mamy pasieki stacjonarne, to powinna mieć...
Jeszcze jedna rzecz. Powinno być zgłoszenie do Urzędu Gminy, że pasieka na terenie gminy stacjonuje, żeby...
No właśnie chcę powiedzieć to.
Ale to musi być na piśmie. Musimy mieć to na piśmie.
Tak, właśnie chcę do tego dojść.
Nawet jak mieszkamy.
Musi być pasieka zgłoszona właśnie do gminy i dobrze by było, żeby gmina za, zaznaczyła w planie zagospodarowania przestrzennego, że są pszczoły. I tu nie chodzi tylko o wytrucia, ale chodzi na przykład, jeżeli przyjdzie jakiś inwestor bogaty i będzie chciał po sąsiedzku zrobić stadninę koni, to my musimy z pasieką spierdzielać. Tak się wydarzyło teraz w Łodzi, że yy, Pasieka było od x lat, weszły przepisy, że pasieki w, w miastach nie mogą być. No i chcąc nie chcąc musiał facet uciekać. No niestety koło pszczelarzy w Łodzi i zarząd i wojewoda zgodzili się, że te pasieki nadal zostaną i na szczęście pozostały tam. I jak będzie dalej, to nie. Jeżeli chodzi natomiast o, o rolników, sadowników, to jeżeli nie ma tego na papierze, że ta pasieka tu się znajduje, dużo rolników mówi w ten sposób, jeżeli wytruje tę pasiekę, czy coś się stanie z pasieką, to on się tłumaczy, a ja nie wiedziałem, że ta pasieka jest. Ale panie, codziennie koło tego przechodzisz, ta pasieka jest tu od stu lat, kurczę, i ty nie wiedział. Ja nie wiedziałem, nie ma dowodów, nie ma papierka, sprawa załatwiona, on jest czysty. Więc do, w naszym interesie powinno być to, żeby dać to, to właśnie do gminy, żeby to gmina dała nam na papierze, rozesłała jakieś plakaty na, do sołtysów, że znajduje się w okolicy pasieka.
Ale to jest zgłoszone do, wy- do lekarza weterynarza, to...
A to jest całkowicie odrębna rzecz.
To jest
Bo w Polsce nie...
Lekarz weterynarii, on tylko on ma to u siebie, a gmina nie wie, gdzie te pasieki się znajdują.
Bo nie ma powiązania między urzędami.
Nie ma powiązania między urzędami. Właśnie.
Same urzędy.
Natomiast istnieje ustawa, istnieje ustawa obowiązująca informowania pszczelarza trzy dni przed wykonaniem zabiegu, czym pryska, celem zabiegu, jaki, jaka jest tam uprawa, metoda rozprowadzenia tego i czasie pryskania.
Każdy sobie rzepkę skrobie.
Czyli my mamy, już słyszałem o takich pszczelarzach, że wy, wywiózł pasiekę, bo od iluś lat wywoził na rzepaki i pasiekę. No ale dostaje telefon na drugi dzień i mówi: człowieku, ja jutro muszę pryskać na słodyszka, bo kurczę, to jest obowiązkowe, bo jak ja nie opryskam tego szkodnika, to on mi zje wszystko. I chcąc nie chcąc, z powrotem tę pasiekę musiał wywieźć, bo, ale chociaż dobrze, że go uprzedził. Natomiast to jest obowiązkiem. Rzeczywistość jest taka, że nikt nie będzie latał po pasiekach gdzieś tam, kurczę, bo on musi wy, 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 wykonać zabieg. Ale to jest ustawowo, że powinien to wykonać. No i na koniec podsumowanie. Przede wszystkim przestrzeganie prewencji. Prewencja, jak ja powiedziałem już wcześniej, rzecz święta. Jeżeli jest prewencja trzy sześć godzin, to wykonywać ją w takich godzinach, przeważnie wieczornych, że, żeby ten preparat się rozłożył w tej roślinie, w, przestał działać, bo jak pszczoły zaczną latać o tej godzinie piątej rano, to żeby już tej substancji czynnej nie było w tej roślinie. Nie pryskać kwitnienie insektycydami. Zabiegi wykonywać po oblocie pszczół, czyli przeważnie na wieczór lub dobrze w nocy. No przecież nikt, nikt nie zabroni pryskania o dwunastej w nocy. Yy, tutaj muszę podkreślić, że bardzo dużo jest zainteresowanie pszczołami, owadami ze strony właśnie sadowników, rolników.
Bo wiedzą, jakie mają korzyści wynikające z tego, czyli jest bardzo duże zainteresowanie właśnie tym. I to wytruwanie tych owadów nie, nie jest tak, że on to świadomie zrobił. On to bardziej niecelowo lub z niewiedzy to wykonał, te, ten zabieg. Firmy środków ochrony roślin też pomagają w odbudowie pogłowia pszczół. Dają pieniądze, dają szkolenia, na przykład dają yy, odbudowę murarki ogrodowej, dają pieniądze na, w, w, szkołach, w szkołach podstawowych, różnych, różnych innych instytutach publicznych. Mówią o tym, że te owady są nam potrzebne. Yy, Też jest tutaj ważnym tym, że większa wiedza rolników i sadowników jest właśnie w tym, w ochronie tego, czyli oni już wiedzą o tym, że mają jakieś z tego korzyści. No i na koniec podsumowania właśnie, że jeżeli wyginie ostatnia pszczoła, to człowiekowi zostanie cztery lata życia. Wiadomo, kto to powiedział. To na razie dziękuję, <laughs> słucham, czekam na temat, na dyskusję.
Proszę pana, mnie się wydaje, że, że to, to jest winne wszystkiemu prawo. Bo jeżeli ja O C od samochodu nie zapłacę, to pierwszy lepszy policjant zatrzyma mnie na środku drogi i płacę karę. Natomiast tutaj my wiemy o tym, ci co mają pszczoły, nie, że nie pryskać, nieco. To tak wychodzi podobnie jak ksiądz w kościele mówi. Na kościół nie dajecie, do kościoła nie chodzicie, a mówi, ojciec do kogo mówisz? Czyli my chodzimy do tych, co ich nie ma. <laughs> Tak samo i tutaj jest. Moim zdaniem to powinna służba rolna przeprowadzić co roku na wiosnę takie zebrania po wsi, czy w gminie, czy jak, i po prostu no, powiedzieć im, żeby wiedzieli, na czym sprawa polega.
Ale teraz wchodzi integrowana ochrona, przecież już weszła od czternastego roku, od piętnastego będzie kontrolowana, więc to musi
Tak, tylko wi... Tak, ale...
No właśnie o to chodzi.
się zmienić.
Ale były
Ale widzi pan, teoretycznie
Każdy rolnik, każdy sadownik musi
te, że...
musi mieć uprawnienie.
mieć przede wszystkim atest na, na opryskiwacz
Opryskiwaczem.
O to chodzi, no bo tak.
i ważny papier chemizacyjny.
To jest trzy lata ważne.
Trzy lata ważny. No jak to się odbywa, to ja wiem, jak to się odbywa. To się odbywa w ten, to się odbywa w ten, w ten sposób.
Są pieniądze, jest świadectwo.
Płacę pieniądze, dostaję świadectwo.
Nie zawsze, już teraz nie.
No ale
Zależy od podejścia firmy, która robi szkolenie.
no też tak można powiedzieć. No.
Ale większość robi tak.
Ale słuchajcie, przepisy przepisami, ale rzeczywistość jest całkiem inna. Co z tego, że on musi zrobić przegląd tego opryskiwacza raz do roku, kiedy y, statystycznie kontrola opryskiwacza jest raz na dwadzieścia lat.
No.
Więc po co on ma co roku płacić ileś tam, jak on dostanie sto złotych mandatu, jak za, raz na dwadzieścia lat ktoś przyjdzie i zobaczy, że nie ma tego papierka.
Raz karę zapłaci
Znaczy z tym mandatami to teraz już jest różnie, bo, bo to już jest teraz w dopłaty wrzucone, że procent z dopłat jest zabierany, jeżeli...
Ale z naszej strony my możemy, jedyne co możemy zrobić, to uświadomić rolników. My nie mamy nic innego, oni są nieświadomi, albo tak jak było na forum ostatnio, ktoś podesłał film pryskania rzepaku, ja tam napisałem, co napisałem, a, a oni powiedzieli, a w dupie was mamy pszczelarzy, bo wy dymicie pszczoły.
Tak, tak.
No.
<laughs> Dosłownie to zdanie, no.
No.
Ale, ale rzeczywiście był ten film, ja też go widziałem i tam chyba było na YouTubie z osiem lajków, wszystkim się podobało, jak tam pryska ten, ten rzepak, nie?
Tak, tak, tak. A, a ja później zrobiłem trochę...
No to chyba się dopiero ty się kiedyś odezwałeś, że, że przecież to jest wariat i w ogóle on nie wie, co robi, nie?
Nie, ja tak ładnie napisałem.
Tak?
Ładnie napisałem.
Dyplomatycznie.
A jak mi nas wymyślali mnie, to...
Ale ja tylko streściłem, wiesz. <laughs>
Też ładnie.
No nie, nie ładnie mnie wymyślali.
Ale jest teraz tak, że większy sadownik, prawie każdy mają pszczoły. Nie mają tam pasiek, ale mają, bo pszczoła jest potrzebna w sadzie i już ta nieświadomość nie jest tak, że takie chyba
To z tym to bym się tutaj... Tutaj bym się nie zgodził z tym, że każdy sadownik ma pszczoły, bo sadownicy boją się pszczoły.
nie, pra, ale, ale większość.
Jak ja mówię, że ja, ja mam pszczoły, a no to dobrze, to wywieź do mnie do sadu. Natomiast jest druga strona medalu, że jeżeli ja powiem, ja ci ustawię te pszczoły, ale tylko na kwitnienie, ale już dzień dłużej, to już zabierz je, bo one gryzą. Nie żądlą, tylko gryzą. No takie jest podejście.
No ale może jest to część tego, jakie pszczoły trzymamy, bo niektóre są naprawdę takie, że na sto metrów nie dadzą zejść.
Właśnie chodzę, chodzę na cięcie.